Znajdujemy się na półwyspie Labadee, które leży na północnym wybrzeżu Haiti. Haiti, które jest najbiedniejszym państwem Karaibów i całej zachodniej półkuli. Państwo, które przeżyło kilka dużych trzęsień ziemi, a te z 2010 roku pochłonęło ponad 300 tysięcy ofiar. Sąsiadująca z Haiti Dominikana ma 10 razy większe PKB przy podobnej populacji wynoszącej około 11 milionów mieszkańców. Czy zatem Haiti ma szansę zostać kolejnym karaibskim rajem dla turystów? Na to pytanie nie odpowiem tak lub nie. Zachęcam Was do polemiki w komentarzach. A teraz zapraszam na krótką historię o Haiti.
Labadee, Haiti is a peninsula which is connected to the main island. Called the island La Isla Española, which is mean the Spanish island. And he also called the people that he found on the island Indians, because by seeing them, he thought that he was an Indian. So if you take a look around, you can see yourself that we are surrounded by high mountains. So Haiti means the land of high mountains. The Spanish settlers have completely exterminated the Tainos population within 20 years. And by the middle of 1600, France became the world colonizing powerhouse. So when the French people first arrived on the island, they found the Spanish people there. And after a few weeks later, they signed a contract to split the main island into two small islands. So the east part was for the Spanish. They call it Santo Domingo, which is well known today by the name of Dominican Republic. And the west part remained as Haiti and was run by the French people.
Siemanko, siemanko, yo, yo, yo. Witam Was z haitańskiej ziemi, a dokładnie z Paradise Cove. Nice.
You wanna take some picture of the big crab?
Crab?
Yes.
Thank you. No, to pewnie trochę inne Haiti, nie mówię, że nieprawdziwe, ale inne Haiti niż to z kanału Bez Planu. Nie wiem, czy widzieliście jego filmy ze stolicy Port-au-Prince, chyba tak się to mówi, Port-au-Prince, pewnie po francusku, bo większość tutaj ludności haitańskiej mówi po francusku, ze względu na to, że była to kiedyś kolonia francuska.
No, a wracając do filmów bez planu, no to tamto Haiti wygląda mega, mega, że tak powiem, inaczej. Tutaj akurat jest trochę to sprywatyzowane i zrobione pod turystów, wiadomo, z całego tego Royal Caribbean, czyli z armatora, nie? Który organizuje jakby całą tą wycieczkę i cały ten rejs. No, ale tam ta stolica wygląda grubo, zupełnie, zupełnie inaczej. Zresztą zobaczcie sobie te filmiki, podładuję wam tutaj gdzieś linka, będziecie mogli po prostu zobaczyć. No a my póki co siedzimy sobie na plaży w Paradise Cove i pijemy drineczki. Haiti leży na tej samej wyspie co Dominikana, a wyspa ta znajduje się zaledwie 1000 km na południe od Florydy. Powierzchnia Haiti to 28 tysięcy km2. Zwiedzamy dalej.
I say good afternoon.
Bonsoir.
All right. And to say thank you, we say merci.
Merci.
I say, hey, how's it going? How you doing? We say sak pase.
Sapase.
And the response to sak pase is not boule.
Nabule.
So when I say sak pase, you say?
Nabule.
Sak pase?
Nabule.
Sak pase?
Nabule.
Sak pase?
Nabule.
All right. Sak pase means it flows from the mountain. It's very fresh. A long time ago, when Christopher Columbus used to have his parties on the island and have hangover, he used this for remedies. If you have pain such as cramps or headaches or backaches, if you lay in there for a couple of minutes, when you get out, you'll feel much, much better.
Oh, wow.
But it works faster if you go in there naked, because that water is the coldest water that we have in Haiti.
Źródełko wody pitnej, słodkiej, która wpływa do oceanu, ale ocean nigdy nie wpływa do niej.
He adds in green avocado and mangoes. For some reason, lobsters are attracted to that. He attaches two heavy rocks, one on this side and one on this side, and then he ties nylon ropes to plastic bottles to have them floating over the water to use as the lobster trap location. Have peanut butter, so she sells to the local villagers.
Peanut butter. Właśnie jesteśmy w miejscu, gdzie robią masło orzechowe.
And in Haiti, we have our own peanuts. This is the raw peanuts right here.
Wow.
They're small, but they taste amazing. How does it taste?
Amazing.
Amazing.
Wow. Better than any peanut butter I tasted.
To nie jest kupa, to jest właśnie to masło orzechowe.
You taste the cayenne pepper at the end?
Yeah. It's amazing.
Keeps you going all day. Yep.
So good.
<laughs>
Good.
No, takie masełko orzechowe, to rozumiem.
You have flash?
No bo tam jest dodany również pieprz cayenne.
All right, so you guys are done? These are these cacao, the ones we make chocolate with.
Oh, no.
Yep.
My two.
We don't have electricity. The people that's living in the village, like her, what she's doing, she's cooking with, she gets 3 rocks and then gets some dry wood and place it under that. But the people that lives in the city, they use charcoal.
Brown sugar and some coconut, a little bit of salt.
Give me some of this puppet. <laughs> Dla siebie? Okay.
Come closer, please.
Okay. Está bueno. Thank you so much. Thank you.
Merci.
Merci.
Czarna Madonna, czyli Matka Boska Częstochowska.
So voodoo represents the soul of the Haitian nation. So the voodoo spirit, they are our protectors. Because you know what? They help us to free, I mean, to be free, like, I mean, from being enslaved under the French colony.
Jak pewnie zauważyliście, historia Haitańczyków nie jest usłana różami. Niestety wysoka korupcja na najwyższych szczeblach władzy nie pomaga w rozwoju państwa. Bardzo wysoka przestępczość i wszechobecne gangi uprzykrzają życie najprostszym mieszkańcom. Żeby Haitańczykom żyło się lepiej, potrzebna jest rewolucja, potrzebna jest zmiana władz, potrzebna jest zmiana mentalności ludzi. Dajcie znać w komentarzach, jakie jest wasze zdanie. Czy życie w Haiti może być lepsze? Wiadomo, że cała ta wycieczka to była dla turystów i pewnie tak to nie wygląda na co dzień, ale i tak spoko. Fajnie dowiedzieć się przynajmniej jakichś tam faktów o życiu Haitańczyków, o tym, że mają tutaj przesrane, o tym, że każda donacja ze świata, która jest zbierana, jest zabierana przez rządzących, że tak naprawdę nic nie trafia do tych najbiedniejszych ludzi. Jedno z najbiedniejszych państw świata i najbiedniejsze państwo Karaibów. Wilson, say hi.
Powiem wam tak, że Michałek już jest trochę dziabnięty, bo kawkę drinków wypił, ale to pierwszy raz na tym wyjeździe, tak więc spoko. Bo drinki były po 5, ale o czymś innym chciałem wam powiedzieć. Patrząc na historię Haiti i ogólnie tych biednych krajów, gdzie jesteś, i jak nawet cię szczeszą na jakiejś tam pamiątce czy na czymś i zapłacisz im więcej o te parę dolarów, to tak naprawdę jeżeli komuś podniesiesz ten standard życia albo komuś zapewnisz jakiś posiłek, to tak naprawdę robisz tylko, moim zdaniem, robisz tylko komuś dobrze i robisz, no czynisz dobro po prostu, nie? Że pomagasz, że wspierasz, że tak powiem, lokalną społeczność. Tak więc moim zdaniem takie tury, takie wycieczki również są potrzebne i no i tyle. Widzimy się dalej. Zobaczcie na plażę. Yo, yo. Cały ten półwysep Labadee jest zrobiony przez gościa, który posiada cały ten Royal Caribbean. Tak więc wiadomo, że to jest pod turystów zrobione, no ale wygląda to pięknie. Nie no, jest tu co robić, proszę państwa, jest. Polecajka. Myślałem, że to będzie takie mega z dupy, ale jest polecajka. Chodź tam. Dobre, dobre, dobre. Zjechałoby się. Teraz jesteśmy na Adrenalina Beach. I zmierzamy tam do tamtego baru po kolejnego drina.
I know your room number, you ding dong. Sarah, joke's on you, I've been charging all mine to your room.
Uwaga. No jest tam fort, chodź, idziemy zobaczyć. Yeah? From Poland.
Poland.
Thanks. No tu masz magnesy. Ładne, nie?
No, te są ładne tam u góry.
Tyle. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Do następnego razu. Pozdrowionka z Isla de Española, z Haiti, z Labadee. Yo, yo, yo!